No, wydaje mi się, że napisałem ok. Ostatnie zadanie mnie trochę zmiotło z planszy, bo było, no nie spodziewałem się takiego zadania, było jeszcze za cztery punkty, ale wydaje mi się, że było ok.
Ale jesteś dalej w grze?
To znaczy?
Jak cię zmiotło z planszy?
Nie, no to, to, <laughs> to już stanąłem na nogi.
Oceniam swoje szanse na bardzo dobre. Myślę, że tak pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent to lekko pyk. Co mogło zaskoczyć? No, to niektóre otwarte zadania były ciężkie, ale poszło.
Co mogło być właśnie najtrudniejsze twoim zdaniem?
No te zadania ostatnie, nie? Te otwarte. Ciężkie były dosyć.
Co tam trzeba było zrobić, pamiętasz?
Nie, nie czytałem nawet ich za bardzo.
Wszystko
Byliśmy elegancko przygotowani do tego całego egzaminu maturalnego.
A osoby, które mogły czuć się zaskoczone, to na jakim zadanie? Na jakim zadaniu?
Na tych ostatnich, otwartych pewnie.
Czy pamiętasz to zadanie?
Nie pamiętam, bo nawet tego nie czytałem do końca.
No to samo co kolega, co to dużo mówić, no otwarte były zaskakujące trochę, a to co było, to było wiadomo, że tak będzie.
Dla ciebie jak matura przebiegła?
Nic trudnego, jedyne co mogło zaskoczyć to optymalizacja w ostatnim zadaniu. Wszystko inne proste jak barszcz.
A wczoraj język polski, co o języku polskim możecie powiedzieć?
Polski jak polski. <laughs> Nie wiem, trudny nie był.
Jakie jeszcze nastawienie przed kolejnymi dniami?
Reszta już z górki.
Swoje szanse oceniam dobrze, mi się wydaje, no bo napisałem praktycznie wszystko, no ale co prawda pewnie jakieś błędy będą i punkty pouciekają. Ale bardziej się nastawialiśmy, że będzie chyba gorzej przygotowana ta matura i będziemy gorzej przygotowani przez te zdalne nauczanie, ale mi się wydaje, że przynajmniej mi nie poszło tak źle.
Y, A które zadanie tak najbardziej doskwierało?
Które zadanie? No ja na przykład z ostatnim się dużo męczyłem i no nie potrafiłem dojść do tego i zostawiłem to i po prostu poprzenosiłem odpowiedzi i poszedłem.
Wszystkiego mnie pani, no, wszystko mi tam pani, pani wytłumaczyła, no, na lekcjach, więc no, nic mnie tak naprawdę nie zaskoczyło na tych, no, na tym egzaminie.
Wszyscy mówią, że ostatnie zadanie było ciężkie.
Czy było ciężkie? Nie, ja to ogarnąłem. Hmm.
To co tam trzeba było rozwiązać dokładnie?
No, bo, bo to, to zadanie z siatką yy, trzeba było, trzeba było postawić do no, x-ów, y-ów. Nie wiem, teraz nie wytłumaczę.
Wynik pamiętasz? Nie.
Mm, niestety nie pamiętam.